Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne ryby. Dla Was będzie w tym momencie czytanie takie ogólne, oczywiście na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. To, co nam się pokazuje tak naprawdę, nie rozgraniczam tutaj, że czytam na przykład na miłość, na finanse, na zdrowie, po prostu zdaję się na karty i zdaję się też na wyczucie, na intuicję, bo wiadomo, że jak się stawia karty, coś nam tam wypadnie, to automatycznie też za tym idą pewne uczucia, wrażenia. To wszystko jest jakby ze sobą skorelowane, więc też mogą się pojawiać jakieś wizje. Ja zazwyczaj tak mam, że zobaczę karty i od razu mi się przedstawia po prostu, czego te karty mogą dotyczyć, jakiej sfery, jaka tutaj informacja może zostać przekazana i czasami pojawiają się po prostu w mojej głowie też takie dodatkowe informacje dla Was. Tutaj jeżeli chodzi o zodiakalne ryby, myślę, że styczeń może być bardzo ważny pod kątem zapatrywań na Wasze finanse, na Wasz przyszły biznes. To jest coś takiego, że będziecie walczyć po prostu ze swoimi negatywnymi przekonaniami, prawdopodobnie właśnie na temat stanu posiadania, na temat Waszego własnego, tak zwanego bogactwa, bo oczywiście pamiętajmy, że niekoniecznie bogactwem są tylko pieniądze, rzeczy materialne, dlatego że taką przewodnią energią jest tutaj Król Pentakli, czyli jest jakieś dążenie do tego, żeby osiągnąć pewną pozycję. Jest dążenie do tego, żeby no, mieć w życiu wszystko to, co nam potrzebne. I tutaj oczywiście to bogactwo może oznaczać środki materialne, pieniądze, zabezpieczenie bytu swojej rodzinie, takie em, pozbycie się e, uczucia strachu przed tym, że za co ja wykarmię swoje dzieci, za co ja będę żył, za co będę żyła, e, czy mi starczy pieniędzy, czy w przyszłości na przykład nie wydarzy się jakiś kryzys, krach, coś, co spowoduje, że no, tych pieniędzy po prostu nie będzie albo będę ich potrzebował, potrzebowała więcej. I tu rzeczywiście mogą pojawiać się dosyć nieprzyjemne myśli z tym związane, gdyż więzień myśli to jest takie jakby tamowanie swojego naturalnego potencjału. Ten Król Pentakli pokazuje nam, że wy posiadacie wszelkie możliwe predyspozycje, wszelkie narzędzia do tego, żeby albo prowadzić swoją jakąś własną działalność, albo po prostu dobrze zarabiać, najzwyczajniej mówiąc. Wszystko jedno gdzie, czy to będzie własna firma, czy to będzie praca po prostu w jakimś um, podmiocie, w jakiejś firmie, w jakimś przedsiębiorstwie, ale wy tutaj jesteście predestynowani do tego, żeby osiągać wiele, tylko nie potraficie sobie wyznaczać takich śmiałych celów. Tu jest właśnie świadomość niedostatku. Może wam się wydawać, że macie nie dość umiejętności, że są ludzie bardziej tutaj doświadczeni od was, że są mądrzejsi, że są bardziej zaradni, bardziej przedsiębiorczy, ale tak naprawdę wszystko to, czego wy potrzebujecie, wy macie.
Nic Wam nie brakuje. To jest tylko i wyłącznie jakby płaszczyzna Waszych myśli. To wszystko jest w głowie. Od głowy jakby tutaj wszystko się zaczyna, więc jeżeli poczujemy się bogaci w naszej głowie, no to to jest jakby już pierwszy krok do tego, żeby w tej sferze realizować swoje marzenia. Te Wasze lęki mogą wynikać z jakiejś niezbyt ciekawej przeszłości. Mogła być taka przeszłość całkiem niedaleka, że coś chcieliście tutaj tworzyć swojego. Był rycerz kielichów, mieliście jakąś piękną ideę, ale na przykład to się okazało taką jedną wielką blagą. Ktoś was namawiał na coś, bo obiecywali wam złote góry, idź w to, tutaj zarobisz dużo pieniędzy, to jest w ogóle złoty biznes, złoty interes, ale mogliście natrafić na ludzi, którzy po prostu patrzyli tylko i wyłącznie na swoje korzyści i poczuliście się tutaj w jakiś sposób oszukani, może nawet dosłownie. Ktoś was okradł, gdzieś zainwestowaliście pieniądze, e, które miały właśnie okazać się tą tak zwaną żyłą złota, ale były to pieniądze na zmarnowanie, bo była to po prostu manipulacja, jakiś rodzaj oszustwa, wrobienie was po prostu w coś, co wcale nie przynosiło żadnego dochodu, wręcz przeciwnie, tylko można było na tym stracić. I nic dziwnego, że jest tutaj strach, obawa, no żeby znowu nie wpaść w tego rodzaju tarapaty. Ale prawda jest taka, że kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. I pamiętajmy o tym, że to od nas zależy, czy ta sytuacja się powtórzy, czy też nie. Ja myślę, że tutaj jest Wam po prostu powiedziane, że to powinniście traktować jako przestrogę. To, że tak było, to nie znaczy, że sytuacja się powtórzy, bo Wy teraz jesteście mądrzejsi, Wy teraz jesteście bogatsi o pewne doświadczenia, inaczej patrzycie na pewne sprawy i nie dacie się już po prostu drugi raz wyprowadzić na manowce. Mamy dziesiątkę denarów, czyli rzeczywiście tutaj taki dobrobyt, takie bezpieczeństwo finansowe jest jak najbardziej w Waszym zasięgu. Możecie tutaj osiągnąć wszystko. Jest karta świata, więc to wymaga takiej większej otwartości. No, nie da się osiągnąć sukcesu materialnego, czy w ogóle jakiegoś rodzaju sławy w świecie. Nie da się tak naprawdę nic osiągnąć, jeżeli będziemy siedzieć po prostu w swoim warsztaciku, zamykać się na świat, nie otwierać się na nowe możliwości, nie pokażemy na zewnątrz tego, co w ogóle potrafimy, bo od tego wszystko się zaczyna. Więc ta karta świata mówi tutaj o tym, że potrzeba Wam więcej wiary w siebie, we własne możliwości. Potrzeba też wyjść z tego wąskiego, ciasnego warsztaciku i pokazać się w szerokim świecie. Być może będziecie coś prezentować w internecie, być może nawet właśnie czeka Was tutaj jakiś rodzaj sławy. Będziecie w jakiś sposób rozpoznawalni Wy albo Wasz produkt, Wasza działalność, Wasz rodzaj działalności. Będziecie po prostu mogli sięgnąć tutaj po jakieś honory, zaszczyty. No ale trzeba wyjść jakby z tego ukrycia. I ta karta świata mówi też o takim otwarciu się mentalnym, umysłowym, czyli poczuj się właśnie tym człowiekiem spełnionym w swojej własnej głowie. Najpierw uwierz w to, że masz w ogóle te możliwości, że nie musisz się lękać tutaj, bo świat jest dla ciebie miejscem przyjaznym. Świat jest miejscem, gdzie ty możesz zarabiać naprawdę dobre pieniądze, gdzie możesz się rozwijać, gdzie możesz mieć poczucie bezpieczeństwa. Nie musisz cały czas tutaj zabezpieczać okien z obawy przed włamaniem, nie musisz tutaj drżeć o to, czy właśnie w tym momencie nie włącza się alarm, nie musisz się aż tak bardzo tego obawiać, bo ty jesteś tak naprawdę tym, co przyciągasz. I jeżeli pozwolisz sobie na, na to bogactwo, pozwolisz sobie na nie w swojej głowie, no to uda ci się je osiągnąć. Tutaj pokazuje to też szóstka mieczy. To jest właśnie zyskanie pewnego rodzaju świadomości, wyciągnięcie pewnych nauk i zmiana swojego sposobu postrzegania świata. Tutaj jest to pokazane jako przepłynięcie na tak zwany symboliczny przeciwległy brzeg, czyli zostawiamy coś za sobą, daleko w tyle. Być może tutaj zostawiamy te swoje właśnie lęki, te ograniczenia, to swoje negatywne myślenie o bogactwie, o swoim własnym poczuciu bezpieczeństwa. Wyprawiamy się gdzieś na szerokie wody, czyli wypływamy właśnie w ten świat. Um, oczywiście nie możemy być pewni, co nam to do końca przyniesie, ale tu jest taka niezłomna wiara w to, że będzie dobrze, że cokolwiek e, się stanie, to jestem prowadzony, prowadzona właśnie we właściwe dla siebie miejsce, że mogę bez strachu, bez jakichś tam obaw e, porzucić to, co mi nie służy i iść sobie w swoim kierunku. To jest oczywiście szóstka mieczy jest kartą e, wszelkiego rodzaju handlu, układów biznesowych, wymiany informacji, komunikacji, sprzedawania, kupowania. Więc jak najbardziej tutaj wszelkiego rodzaju transakcje finansowe wchodzą w grę. Jak widać, będą to udane transakcje finansowe. Może to znamionować przeniesienie się gdzieś ze swoją działalnością albo właśnie wypłynięcie na szerokie wody, czyli pokazanie się temu światu. I jak widać, mamy tutaj kartę cesarzowej, czyli niczego Wam tutaj nie zabraknie. Będzie spełnienie, będzie radość, będzie płodność, kreatywność. Co za tym idzie? No przyjdą sukcesy, przyjdą pieniądze, przyjdzie stabilizacja, przyjdzie poczucie bezpieczeństwa, czyli to wszystko, co tutaj zawiera się w karcie cesarzowej. Tutaj jakby no jeden taki, e, może nie ryzykowny, ale jeden odważny krok z Waszej strony jest potrzebny, żeby ostatecznie pożegnać to, co było, tą siódemkę mieczy i przestać być tym więźniem myśli, po to, żeby po prostu no, wyjść z tego impasu. Tutaj widać to jak na dłoni, że to wszystko tak naprawdę siedzi w głowie.
Lęk przed byciem oszukanym, lęk przed tym, że nasza inwestycja okaże się chybiona, że stracimy na tym. No, cały czas właśnie tutaj kołacze mi się po głowie to takie powiedzenie, że kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Wy tutaj musicie zacząć żyć troszeczkę mniej zachowawczo, zacząć bardziej korzystać z życia, bardziej wierzyć w swój potencjał. Zobaczcie, mamy tutaj kartę słońca, to są oczywiście jak najbardziej optymistyczne, radosne wieści. Karta drzewa, czyli no tutaj jesteście w stanie stworzyć coś, co będzie trwało przez wiele miesięcy, być może nawet przez lata, być może zapoczątkujecie istnienie jakiejś firmy rodzinnej, z której będą korzystały w przyszłości wasze dzieci, może nawet wnuki. No tutaj jest to bardzo mocna symbolika zapuszczania korzeni, czyli wszystko to, co jest trwałe, wszystko to, co stanowi bardzo dużą wartość, co um, nie przemija tak po prostu, co po prostu daje wam jakieś um, takie poczucie oparcia, stabilizacji, bycia u siebie, bycia bezpiecznym właśnie w tym kreowanym przez siebie świecie. Także no, dla Was tu ewidentnie e, sprawy takie pracowniczo-biznesowe, sprawy związane z pieniędzmi, e, myślenie o swojej przyszłości zawodowej, o tym, jak zabezpieczyć siebie, swoją rodzinę. E, być może niektórzy tutaj spodziewają się potomstwa i dlatego właśnie te kwestie materialne są tak ważne, bo wiecie, że za chwilę na przykład ta rodzina będzie powiększona i trzeba będzie utrzymać na przykład potomstwo, więc być może boicie się tej nowej roli, boicie się, czy podołacie chociażby pod kątem finansowym, ale zdecydowanie tak, zdecydowanie warto tutaj wyjść z głowy i kierować się swoją pasją, swoimi umiejętnościami, większą wiarą w siebie, drogie ryby, a na pewno wszystko będzie w porządku, więc tutaj głównie taki przekaz dla tych ryb, które myślą po prostu o czymś własnym, o własnym biznesie, o pokazaniu się na szerszym forum. Życzę Wam, kochani, powodzenia, nie lękajcie się, występujcie ze swoimi pomysłami. Pamiętajcie też o tym, że każdy człowiek, nawet ten, który dzisiaj może pochwalić się olbrzymim sukcesem, kiedyś też popełnił jakiś błąd. I to nie jest coś złego. My się uczymy na błędach. Te błędy też są nam potrzebne właśnie, żeby wyciągnąć swego rodzaju naukę. Więc nie wyrzucajcie już sobie tego, co było. Nie wyrzucajcie sobie jakiejś tam zbytniej naiwności czy głupoty, bo to absolutnie nie o to chodziło. Tak się musiało stać z pewnych względów, żebyście właśnie teraz byli dokładnie w tym miejscu, w którym jesteście i zmierzali do tego miejsca, w którym macie się znaleźć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, życzę pięknego, udanego stycznia i dziarskiego wkroczenia w nowy rok. Do zobaczenia i do usłyszenia.